Cześć, witajcie, z tej strony M L G Kuba jedenaście i witam was w kolejnym odcinku z Pizza Tower. I dzisiaj nie gramy w żadne demo, znaczy w demo gramy, ale nie gramy w żadnego moda, a jest to oficjalny nowy build Pizza Tower, a więc zacznijmy. Jak sami widzicie, mam tutaj nowy hub. Tu jest chyba do resetowania postępu, więc wejdę tutaj. Jak sami widzicie, mamy Pepino i Noise'a. I to jest też ciekawe, że dzisiaj zagramy sobie w poziom, który miałem zagrać jako Pepino, jednakże gram go jako Noise. Tylko niestety muszę wybrać, bo jakiś bug jest. I witam w level seleccie, który w sumie jest zepsuty moim zdaniem. Ale przejdźmy Gnome Forest, czyli drugi poziom trzeciego świata. Więc zagramy, gramy jako Pepin, jako, jako, jako Noise. Jak sobie widzicie, Jerome tutaj postanowa, je se kanapkę. Noż, Jezus Maria. Na szczęście jest na to fajny sposób i fajne jest to w tym przypadku, że niestety m-, muszę, e, taka ważna informacja, muszę tutaj, e, zostawić te wszystkie tilesety, e, aby były, znaczy te wszystkie obiekty, aby były włączone z powodu na pewną rzecz. Otóż Pizza Tower Guy w nowym demie, czyli w tym oto demie, e, nie dorobił tilesetów do poziomów i niektórych może do pokoi. I to właśnie przykładowo, e, sekret, pewnie sekretne pokoje mają, są zepsute, przez co w tym przypadku niestety muszą być tutaj użyte widoczne tilesety. Oraz w tym przypadku Noise może teraz robić parowanie, teraz może parować po prostu. To coś, co powinno być w, po, po prostu na samym początku gry. Kolejna rzecz jest, kolejna rzecz, która została dodana, to oczywiście ten nowy hub, H U D i coś, co w sumie nie rozumiem absolutnie, o co w tym chodzi, ale za to w tym przypadku Pepino oraz Noise dostają w tym przypadku nowe animacje do na przykład walnięcia, że w tym przypadku nic nie zapali. Oczywiście nowy hub, hub który, znaczy H U D, który został zrobiony bardzo moim zdaniem fajnie i coś, co w sumie było moim zdaniem jedną z rzeczy, których, jak to powiedzieć, była to kontrowersyjna moim zdaniem rzecz, czyli inaczej, oj, czyli inaczej, em, to, że hub, H U D się zmienia, lecz w tym przypadku jest to moim zdaniem też fajne, bo Noise w tym przypadku oraz Pepino mają dwa osobne H U D i nie wiem, mi się to akurat nie zbyt podoba, bo w sumie pokazywanie na, e, telewizorku, e, było o wiele lepsze niż to. Ale co mi tam. Niestety i chyba w tym przypadku też będzie to najgorsze, bo o, nie wszystkie oczywiście, e, sprite'y zostały ukończone, przez co w tym przypadku przez chwilę Noise był, e, bit-, żółtym Pepino.
Ale w tym wypadku jakoś się da to przeżyć, po prostu gra jako Noise będzie tyle po sprawie. I jeszcze gry, można tu grać jako Vigilant, tylko że w porównaniu do postaci Pepino oraz Noise'a, Vigilant jest jeszcze niedokończony, co w sumie jest w tym przypadku jego normalne. No i oczywiście sekrety. Sekrety tu w tym przypadku już nie są takie ciekawe, bo oczywiście... O, i fajna rzecz, ja wam powiem, bo Pizza Tower Guy dodał nowe rodzaje kolekcjonowań, rzeczy do kolekcjonowania, czyli inaczej te, które wam przedstawiłem. O. No i teraz jest coś, moim zdaniem, najgorsza postać z Pizza Tower. Jeżeli jakimś cudem stracę pizzę, to wam przedstawię czemu. Ale w tym przypadku daję jedną pizzę tej oto postaci. Fajne jest w tym przypadku to, że możemy sobie po prostu biec w stronę e, Gustavo, a nie w tym przypadku jak to woli, bo to się nazywa Gustavo, a nie jak to było w wcześniejszej wersji, że niby e, Gustavo, e, Pepino sam podchodził do Gustavo, jak się za drugim razem do niego poszło. Niestety to trochę nadal jest. O, i właśnie fajna rzecz. Jeżeli rozpędzimy się, to Noise w tym lub nawet Pepino będą po prostu robić też parowanie, co jest moim zdaniem bardzo fajnym pomysłem, bo niezbyt sobie wyobrażam, aby parować co chwilę za każdym razem. No i właśnie najlepsze jest to w tym przypadku, że tutaj jest jest, jest Headmeter, który nie wiem, czy w sumie odpalę go tutaj, bo no jest on trudny do zrobienia w tym demie, aka, znaczy w tym przypadku w tym poziomie, bo no, bo ten poziom w sumie jest wielkim pieprzonym labiryntem. Dzięki Pizza Tower Guy. No ale w tym przypadku jakoś da się tu zdobyć to i fajna rzeczą jest to, że ten Jerome, czyli postać, o, czyli postać na samym początku gry nie jest w tym przypadku od parady i, i ma on związek z tym. O, i fajna kolejna rzecz, czyli inaczej to, że muzyka się przyspiesza, gdy robimy e, tą drwinę od tego. Kolejna fajna rzecz to moim zdaniem to, że możemy po prostu nokautować przeciwników bez skakania na nich i daje to w tym przypadku dobry sposób na zabicie tych ogórków. No i to jest fajne moim zdaniem. No i właśnie, teraz fajna rzecz jest w tym przypadku też taka, że... O nie, to jest ta część, którą w sumie nienawidzę w, w tym demie. Czyli inaczej to.
Choć w sumie Pizza Tower Guy zrobił, żeby nam to po prostu tak z dupy nie zabierało um, punktów, bo to mogło zabierać sobie nam punkty przez, przez całą grę, co w sumie było moim zdaniem dość ciulowym pomysłem, ale w tym przypadku nie no, spoko, jak miał zabierać nam punkty, no i Pizza Tower Guy o, to, o tym pomyślał i zrobił, żeby to było o, e, solidne. I to jest właśnie ta część, która została zmieniona, czy inaczej mamy tutaj przepaść. To jest właśnie jeden z, z problemów. I fajne też było to, że w tym przypadku tutaj jest wiele rzeczy dodanych i oczywiście ten escape, a raczej po prostu jak się kolizję ma z jakimś obiektem, to wtedy się pojawia. Co jest moim zdaniem fajną rzeczą, bo nie wiem, ja tam chętnie bym chciał zobaczyć takie, że gracz musi backtrackingować, aby zdobyć niektóre rzeczy. No ale fajne moim zdaniem. E, a. Kolejna, tym, tym razem moim zdaniem głupia rzecz, czyli inaczej to, że e, no, że przeciwnicy mogą dać nam po prostu też combo. No! Ale za to ja mogę też robić mu combo. No i fajnie. Bush. E, a, tak aby w tym przypadku nie zapeszać, bo w tym przypadku to jest potrzebne. No o! I fajna rzecz. A nie ten... O nie, to wraca, kurde! Ale na szczęście się w pewnym momencie zatrzymuję, bo nie wiem, czy gra po prostu wie, kiedy my pauzujemy, czy co. O, i fajna kolejna rzecz. Szczur, który się tam pojawił wczoraj, nigdy nie był w tym, e, tam, tym miejscu. I to jest fajna rzecz, żebyśmy nie cheatowali. Ten szczur w tym przypadku blokuje nam po prostu... Zabierasz mi hitmeter, a chciałbym pokazać, jak on działa. I absolutnie chciałem pokazać mój, moim zdaniem wspaniały sprite Noise'a. Yy, kolejna fajna rzecz tutaj jest. I tu ja wam pokażę wam. To jest ogórek jakby co. <laughs> Strzelaj.
No i kolejny moim zdaniem fajny sekret, czyli inaczej to. I ja nie wiem, czy twórca po prostu zapomniał o tych sekretnych po o, e, sekretnych pokojach, czy... No nie wiem. W sumie to sam nie wiem, czy, powinien, czy powinienem grać jako Noise w te poziomy. Ale i tak walić, to gram sobie jako Noise, bo moja ulubiona postać to jest. E, nie wiem absolutnie, co mają znaczyć te... E, o tutaj, te takie... Te siedzące, lecz... Coś mi się... Oj. Coś mi się zdaje, że one miały być po prostu chyba to, tym, co miał e, Jerome czyścić, ale Pizza Tower Guy to przemyślał i w tym przypadku pomyślał o tym, aby jednak usunąć to i zmienić. No ale w tym przypadku ciekawi mnie, czy dostanę S. O, ko kolejna moim zdaniem już w tym przypadku naprawdę rzecz, która mnie wnerwia, czyli nowe banany. No sz... Kur... Nie wiem, akurat tutaj zmieniono tylko jeszcze ilość komb, jakie mamy mieć. Na początku mieliśmy trzy, co oczywiście yy, było moim zdaniem fajną rzeczą. O. Kur... O nie, jedna pizza, ale na szczęście już się dostałem do końca, bo jeden kawałek był. No i nice. Teraz czas na kolejną pizzę. Którą dostarczymy chyba do tego oto um, Jevila z Deltarune. Um, no, to moim zdaniem w tym przypadku będzie dość fajną opcją, bo go się łatwo akurat spotyka. Problem jest natomiast z innym koleżką. O, się do niego idzie. Um, ja nie zapeszam, ja po prostu chcę mieć te punkty, aby mieć rangę S w tym poziomie, bo ja chyba nawet nie miałem. A nie, ja miałem B rangę, a co widać po tym, że było to pokazane w, w hubie, a niedoróbka Pizza Tower Guya oczywiście widać. Oj, niestety zmieniłem <laughs> kolor, ale na szczęście się już zwrócił ten kolor, bo jakiś błąd jest, w który przywraca kolory, które ma, miał, miały postacie. O. I nowe spritesy dla Noise'a, takie jak beczka. Nie, mi się ta beczka w sumie podoba. A czekaj! Tutaj można jeszcze iść. Yy. What? No, co tu?
E, o. Problem jest w tym, że w tym przypadku nie wiem, jak tą beczkę w ogóle tutaj zaprowadzić. To chyba po prostu jest miejsce z błędne lub coś w tym stylu. Tutaj, tutaj Pizza Tower chyba zapomniał o wstawieniu niektórych obiektów, <laughs> przez co lewitują one w niektórych miejscach, to mnie w sumie bawi też. O, o nie, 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 czekaj, o nie. Uff, dobrze, że w tym przypadku nie, nie obudził się on, bo wtedy bym miał przesrane i bym zepsuł mi grę niechcący. No bo ja już raz psułem grę za pomocą tego przeciwnika. On jest tak glitchogenny, że... No, że może w tym przypadku zrobić z gry... To sobie, okej, to teraz idziemy tutaj. I tu. I teraz moim zdaniem najciekawsza część, czyli część w... z walką, która w sumie jest teraz tyle fajna, że... Nie, mi się akurat... Jedna rzecz, która mi się w tym podoba, to właśnie ten... Yy, to... Ten body slam, który w tym przypadku może zawiesić przeciwnikom mózg. To jest też moim zdaniem fajne, bo mogę... Eee, oha, przez chwilę mi się zawiesiło, nie wiem, co się... Nie wiem, co się dzieje z moim komputerem dzisiaj. Ja chyba będę musiał go zresetować. Uff. No nareszcie i teraz... Już ostatni i mam... I teraz Gustavo w tym wypadku mi już nie przeszkadza. I jednak w tym wypadku nie miałem takiego pecha, żeby pojawił się on, jednakże Gustawa i nie lubię za to, że za ten e, challenge, taki jakby. To jest w sumie jedną z, z najgorszych moim zdaniem rzeczy w tym. E, o. Hmm, hmm, hmm. Jest to jeden z takich minusów dość. O, em, trochę się w tym przypadku tak zawiesiłem, nie wiem czemu. M- mój komputer się zawiesza, mój mózg. E, Ten, ten, ten. Absolutnie nie wiem, o co chodzi z tymi bombami. Naprawdę się zapytam chyba e, ludzi z tego z serwera P C T, o co w tym chodzi. Bo serio nie wiem. Hmm? A, zbrz... Gdzie się ty do jasnej cholery przeteleportowałeś? W sumie to właśnie jednym z plusów jest właśnie ten body slam. Okej, chodź Jerome, idziemy. E, jakby co, nie chcę przechodzić tego ono oryginalnie jak to było, tylko bardziej e, z tym, z zdobyciem sekretu wieży, co się w tym wypadku już zmienione bardzo, to bardzo. Ja oczywiście wiem, gdzie to było i w sumie wy też widzieliście, gdzie to było. Mhm. Jest ciekawe, gdyby było pokazane, że idziemy w dobrą czy złą, w złą stronę. A nie, czekaj, gdzie ja idę? Kurde, gdzie... Pomyliłem drogi! Nie! No to nie jest zbytnio problemem. Shawty, I'ma get your body, look a real sassy. Ej, jest, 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 jest. I wygrana. I właśnie to jest fajna rzecz, że tutaj zmieniono w ogóle wszystko. I mames! Jest! Yeah boy! No i to by było na tyle. Nie spawnujemy się w ogóle w hubie gry ani nic. Jedynie mamy tu do wyboru inne poziomy i niestety dla Dragon Lair jest ekstra levelem, Pizza Scar jest ekstra levelem, co w sumie ma sens, oraz Stronghold, ale w tym wypadku to już na tyle. I żegnam was i będę witał w kolejnym odcinku z Pizza Tower.